Ten sezon jest wyjątkowy, ponieważ rozpoczynamy na wiosnę sezon 23. Natomiast chyba pierwszy raz od tych 11, prawie 12 lat no, kręcimy go w tej chwili, w związku z tym przyjaciółki będą na przykład miały Wigilię. <laughs> Tak więc będzie tutaj taka dość oryginalna sytuacja, że w zasadzie przy wielkanocnych stołach nasi widzowie będą mogli zobaczyć, jak my zasiadamy do Wigilii. <laughs> No bo jakby nie było, ten 23 sezon jakby na antenie jest na wiosnę, ale my kręcimy go w tej chwili, czyli w zimie i tak się złożyło. I to właściwie jest pierwszy raz. Nigdy nie miałyśmy świąt żadnych. Trochę z tego powodu chyba. Jestem ciekawa, jak się będzie oglądało rzeczywiście święta Bożego Narodzenia. No, tak się śmieję, ale to tak trochę wyjdzie właściwie w okolicach Wielkanocy. Natomiast no, to jest po prostu nasz serial i to są przeżycia i to jest jakby no, czas naszych bohaterek. Wydaje mi się, że będzie miło zobaczyć je pierwszy raz przy takiej okazji, bo mówię, to jest pierwszy raz, jeszcze nigdy się to nie zdarzyło w Przyjaciółkach, a zwłaszcza, że będą w różnych sytuacjach, że tak powiem, życiowych, więc różnie ten okres będą odbierały i przeżywały.
A co tam scenarzyści przygotowali i czym zaskoczą właśnie tym razem?
Czym zaskoczą? No, oczywiście zawsze będą jakieś zaskoczenia. No przede wszystkim, to już nie jest może zaskoczenie, ale chyba jedna z ważniejszych kwestii, myślę, dla naszych widzów. Wraca Dorotka. Mamy z powrotem Agnieszkę Sienkiewicz, mamy Dorotkę, co wydaje mi się jest szalenie dobrym pomysłem i też wprowadza nam jeszcze taką <clears throat> nową energię. No więc tutaj myślę, że widzowie czekają, cóż ta Dorotka <laughs> wykręci. Na pewno będzie, bo to właściwie bardzo szybko się wydarzy. No Wiktor będzie miał problemy. Wiktor będzie miał, nomen omen, mimo że jest prawnikiem, będzie miał problemy z prawem i można rzec, że troszkę znajdzie się w miejscu, w którym mogliby znajdować się jego klienci, <laughs> czyli za kratkami. A co z tego wyniknie, zobaczymy i z jakich powodów i jak Patrycja będzie sobie z tym radzić.